Zapraszam do zapoznania naszej willi z przepięknym widokiem na morze. Działka o powierzchni osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Willa posiada czterysta osiemdziesiąt metrów z pięcioma sypialniami i pięcioma łazienkami. Willa posiada własną windę, ale proszę spojrzeć na tą spektakularną kuchnię z szeroką wyspą, gdzie możesz przygotować posiłki dla swojej rodziny i przyjaciół. Kuchnia jest totalnie wyposażona w zamrażalkę zabudowaną oraz lodówkę, wysokiej jakości sprzęt marki Bosch, gdzie z pewnością będziesz zadowolona, przygotowując posiłki, oczywiście podziwiając ten spektakularny widok na morze. Na parterze posiadasz własne spa z sauną, łaźnią turecką oraz jacuzzi na osiem osób. Bardzo proszę spojrzeć, gdzie możesz skorzystać z rodziną, z przyjaciółmi, urządzić twoje, swoje spa. Proszę tylko zobaczyć na tą przestrzeń wokół willi, gdzie oczywiście możesz skorzystać, z-, przygotowując grilla ze znajomymi, z rodziną oraz podziwiać ten spektakularny widok z basenu Infinity, który jest oczywiście podgrzewany i możesz skorzystać przez cały rok.